A o co chodzi? O co chodzi, bo ja nie wiem. Ej. Ej, bo masz...
Łukasz stał się dresem.
Dzięki, J P, na sto procent.
Łukasz ma problem.
Jaki?
<laughs> Tak odpowiadają dresy.
Jaki masz problem? Jaki masz problem, kurwa? No jaki? Masz problem, dobra, jaki zajebany, no to? Jaki masz? Jakiego?
Mam problem jaki?
Jest pięć od brudasie.
I tak dobrze, że nie słychać.
Policja ci w dupą.
Co?
Jebać policję. Jaki się kurwa?
Dobra, kończymy. Będzie taki półtora minutowy odcinek, żeby coś było, nie? A jutro mu przejdzie. Możesz się pożegnać, dresiku. No pożegnaj się może, co?
Aha, a, a, a to nagrywa?
No to już koniec.
Aha. No dobra.
Co?
Dobra.
<laughs> Nie wiem, nie słyszałem, ale dobra. No to cześć.